Dzień dobry, widzowie. Dzisiaj teraz robię odcinek z kamerki. Dzień dobry, tutaj jestem ja. Tutaj jest Bojo. Jest na boisku, no. No i na to gram na YouTube'a, no. Tam jest Paweł! Na YouTube'a to ogląda. Tu jest Wojtek, którego poznaliście w wczorajszym odcinku, w poprzednim odcinku, który jeszcze nie wleciał, ale to... Tu jest Paweł, tam jest Mati, tam jest Ksawery. Ksawerego możecie znać z Bandy Kotów. Pawła też. Ej! Pawła możecie znać z Bandy Kotów. Ksawerego też. Ich, tą dwójkę nie znacie. Ciebie nas nie. Za co zostanę pan? Przepraszam. No zostanę pana na tym odcinku. Bany Ksawery. Patrz, będzie przybliżenie Pawła. Paweł! Mamy przybliżenie na ciebie. Zrób coś. Zrób coś! Bo jak będzie broni. Tu lulu a. U lulu la la. Tutaj, tam się kiwają, tego tu. Nagram niebo. Znaczy, mam nad sobą, patrz, Ksawery smutny, go z Pawłem. Piłka przeleciała, dramatika, pum, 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 pum. Ja nie mogę! Ja tu robię coś. Ja daję, żeby Mati przeszedł zamiast mnie. Dziękuję. Pium, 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 pium. Tutaj jest. Tutaj to będzie na YouTubie. To będzie na YouTubie. <laughs> Co? Ty się... Ale że ci pokazałem kilkukrotnie na tym filmie. Oczywiście tego nie wstawię niestety. <laughs> Nie wiem, nagrywanie. Nie masz psychy czegoś zatańczyć tutaj.
Nie.
Ja zatańczę, to potrzymaj kamerę, tak. Tu, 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 da, da, da. Dun, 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 dun. Już widzę. Ła.
Ten go klepnął w łeb.
A się posikałem ten na ziemniaku.
Mogę? Razy 8. To ja mam razy 3. Razy 5 i mam takie bliskie.
A ja mam takiego Pawełka rozumionego na...
Czekaj, bo nie mogę znaleźć. O 2,5. Proszę. Tutaj Pawełek. O, tutaj Paweł, tutaj Ksawery. Znacie go z Bandy Kotów, tego też.
Ej, pozdrawiam Kacpra.
Czyli? Jaki kanał?
Zgłosiłem. Kacpra,
Czekaj, wracamy do nagrywek.
On mnie bije!
<laughs> Żart.
Dobra, graj!
O nie!
Ja będę nagrywał.
Dobrze. Ale nie wyłącz mi tylko nagrywanie.
Dobra.
Idź. Nie klikaj tu ani tu.
Dobra. Sorry! Sorry! To wina piłki.
Ała.
To wina piłki.
Sobie kończymy nagrywanie. Co ty zrobiłeś? Co ty zrobiłeś, kurwa? Dobra, na nich wygląda, jakby to było słoneczny dzień. To dobra. Oła! Oła, ty debilu, ty debilu. Oła, kurwa, kurwa, kurwa. Oła.
Au! Ty debilu! Koniec?
Nie, przepraszam, to wyłączam. Tego nie mam. Dobra, to wrzucę. Ale oła.
Nie pokazuj mnie. No. Miki, wiesz, że nie masz pozwolenia, żeby mnie nagrywać.
Łe?
Od kiedy ma Piotrek kartę rowerową?
Kto? Nie wiem, kończymy nagrywanie.